Hello guys and welcome to the channel, z tej strony Oskar z kanału The Player i witam w kolejnym odcinku kariery Crystal Palace. I od razu przejdźmy do kariery. Tak, po 8 meczach mamy 8 punktów, <laughs> jesteśmy na bilansie minus 8, miejmy nadzieję to poprawić. Teraz jest przerwa reprezentacyjna, ale zbliżamy się do meczu z Newcastle, więc wyjdźmy po przerwie reprezentacyjnej na mecz z Newcastle. Takim samym składem, prawie takim samym. Wystawmy Johnstona tutaj i Ayew może zejść z ławki na rzecz Lallana. Wskakuj na ławkę. I przejdźmy. Newcastle jest drugie w tabeli. My jesteśmy 16 i remisujemy. Almiron strzela również Olise, więc super. 1-1. Pomału rozpędza się ta nasza maszyna. Coraz lepiej zaczyna nam iść. Mamy już 15 miejsce, ale zobaczymy, czy to się utrzyma, ponieważ przypadkowo to odpowiedziałem holding, nie chciałem, ponieważ nie wiadomo, czy nam się to uda utrzymać taką formę, szczególnie, że teraz mecz z Tottenhamem nadchodzi. I w meczu z Tottenhamem postawimy na Hendersona, żeby sobie zagrał. Postawmy również na... Tutaj dajmy Guehiego. Tutaj Rob niech se zagra z Colwillem. I myślę, że resztę pozostawimy taką samą w meczu z Tottenhamem. Zobaczmy, jak nam pójdzie kontra Tottenham. I przegrywamy 2-0, ale okej, to jest Tottenham, tak? Nie ma powodu tu się wściekać, za to Szlub wyświetla się nam, że ma kontuzję, więc może to okazać się dla nas nie najlepsze. Zajrzyjmy, czy to jest coś poważnego. 4 dni, okej. Nieważne, nic nie szkodzi. Guehi, spoko. Idziemy do meczu z Burnley. Graham, jasne, jasne, możesz spadać, Graham. Chodźmy do meczu z Burnley. Right. W meczu z Burnley, który jest jedną pozycję pod nami, ale myślę, że powinniśmy wygrać z nimi i tak. Wyjdzie ponownie Henderson, zaufam ci. Mam nadzieję, że niczego nie popsujesz. Czy coś chcę ratować? Nie. Wyjdźmy takim samym składem. Zobaczmy. 3-2, bardzo wyrównane, chociażbym się tego nie spodziewał. 3-2. Tyrick Mitchell, potem Foster, potem Werner dla Schera i Olise. No, super. 3-2 to jest... To ciągle 3 punkty, tak. 3 gole, 3 punkty. Pomimo, że był wyrównany, już nie powinien taki być, to 3 punkty dla nas i We're climbing up the table. Jesteśmy coraz wyżej w tabeli. Johnston, ciągle masz miejsce w składzie, spokojnie wyjdziesz w najbliższym meczu, który jest z Evertonem. Obecnie nie mamy nic do robienia oprócz symulowania meczy. Sean Graham odchodzi do Sivassporu. Super, że się z tobą żegnamy, Sean, zawsze to jakieś pieniądze dla nas. Gueye mówi o tym, że w szatni atmosfera jest nie najlepsza. Ojeju, my już jesteśmy w listopadzie. Nawet się nie szczaiłem, że jesteśmy w listopadzie. Ale okej. Mecz z Evertonem. Let's go. No, w szatni atmosfera nie najlepsza. Jak w listopadzie jesteśmy na 14, myślę, że to nie jest najgorzej, ale mogło być lepiej, mogło być też gorzej, więc tak, w tym meczu z Evertonem Johnston wskakujesz. Oprócz tego, czy jeszcze jakieś rotacje? Wygraliśmy poprzedni mecz, więc może nie za dużo, ale przydałoby nam się dawać też szansę tym, którzy są naszymi ławkowiczami, więc Colwill, przepraszam za Chalobaha. Póki cię mamy na wypożyczenie, to wskakuj. Pum, pum, pum. Chyba nikt, no dajmy tego Lallanę na ławkę. I tyle, tak mało zmian, wszyscy wypoczęci. Remis z Evertonem. No, Dele Alli nam strzelił, więc nie najlepiej, nie najlepiej, skoro Dele Alli nam strzelił bramkę. A my teraz mamy kolejną przerwę reprezentacyjną. I czy coś robimy w tej przerwie reprezentacyjnej? No nie mam pojęcia, raczej nie. Możemy zajrzeć za to do statystyk dotychczasowych w sezonie. Najwięcej bramek Timo, który strzela praktycznie co mecz. Trochę mniej, no 9 meczów, 6 bramek. To 2 asysty, więc praktycznie można by powiedzieć, że na mecz ma gol albo asystę. Więc super. Turbo Timo to był na pewno jak na razie <laughs> dobry transfer. Michael Olise, no tu już Edouard 3 gole, ale wszystkie w Carabao. Ale nie grał od tamtej pory ściągnięcia Wernera, więc przydałoby się. Co to Güler asystuje i z czego się cieszę, że ma takie asysty. I co no? Nie mam więcej nic tu chyba do skomentowania. Jedyne, co możemy zrobić, to przejść do meczu z Luton, przesymulować dalej. Może w meczu z Luton właśnie będzie to okazja na pokombinowanie, ale wyświetla się o kontuzji zawodnika Gueye na 7 dni. Czyli możliwe, że już nawet wyzdrowiał, ale w tym meczu Gueye nie wyjdzie. Chcę porotować. No i tak by nie mógł wyjść, bo ma tą kontuzję. Chcę tu dać Holding Richardsowi szansę? Richards z Holdingiem. Dwójkę niech wyjdą. Manning zmęczony za bardzo. Z prawej Nathaniel niech wyjdzie. Tu Aju. Nie chcę za dużo rotować, ale chcę trochę porotować. Lub sorry, wyjdzie Güler. Jordan lub Lallana.
Na pewno dajmy tu Edouarda. Pomimo tak dobrej formy Wernera dajmy tu Edouarda. Walnijmy jeszcze za Lermę Nila. I boję się, że trochę za bardzo porotowałem, ale trochę za bardzo porotowałem i 1-1 z Luton Town. No, bywa, bywa. Bywa i tak. Güler, możesz być jeszcze lepszy, nie marudź. Czy my cię zmieniamy w ogóle na tego lewego pomocnika? Bo mi się wydaje, że chyba cię nie zmieniamy na tego lewego pomocnika. A przydałoby się, walnijmy cię na tego lewego. 26 tygodni, no długo, nie wiem, czy się wyrobisz. A my zobaczmy w kalendarzu, jak tam szło, bo wygrana z Burnley, a poza tym same remisy ostatnio. Nie możemy przepchnąć żadnej wygranej, no, poza Burnley. A nadchodzi tutaj grudzień, już dużo będzie meczów, duża okazja do popisu naszych piłkarzy, szerokiego naszego składu. I styczeń, w którym odbędzie otwarcie okienka. My jednak przysymulujmy tu trochę. Gueye może znów grać, okej, a co chciałeś? Chciałbym podziękować, okej, okej, bla, bla, bla. Cieszę się, że z tym do mnie przyszedłeś. Right, więc West Ham, 13 jesteśmy, nie jest tak źle. Mamy tutaj teraz mecz z West Hamem, którzy ściągnęli Koreę. No dobrze. Czy tutaj coś robimy? Güler nie wyświetlał się tak podświetlony, dopóki nie zacząłem zmieniać tą lewą chyba. Albo tego nie zauważyłem. I tak, tutaj niech wyjdzie Johnston na bramce. Poza tym, no ja chcę trochę dawać szansę tym, co nie wychodzą za często. Jordan niech wyjdzie, Manning niech wyjdzie, bo za chwilę będzie marudzenie, że czemu ja nie gram, czemu ja nie gram i będzie każdy chciał odejść. Więc na ławce też trochę poratujmy. Chalobah niech wyjdzie akurat, bo chyba ostatnio nie grał. Tomkins na ławkę. Tomkins, no nie masz szans tutaj, ale na ławkę chociaż. Dobrze, mecz z West Hamem. 3-1 przegrywamy, ale pomimo wszystko strzela Werner. Wszedł Lallana za Shaqiriego, więc super. No 3-1 z West Hamem to nie jakiś super wynik, ale West Ham jest, trzeba zaznaczyć, zdecydowanie od nas obecnie lepszy. A jako że się zbliża grudzień, to pomału możemy myśleć nad jakimiś wzmocnieniami dla naszej drużyny w zimie, w jakich miejscach byśmy potrzebowali wzmocnień. Na bramce no 6-10 meczów. Dean radzi sobie o wiele gorzej, więc będę stawiał na Johnstona częściej. Na lewej obronie no nie jest to tak <laughs> źle, jakoś okropnie, o ile te oceny wskazują na coś innego. Tomkins, no nie, Holding, Chalobah, no jeden z lepszych tutaj, Gueye też lepszych ocen. Richards, no nie grasz za dużo, więc może to pora by cię wypożyczyć. Colwill, grasz dużo, ale nie radzi sobie najlepiej. Richards, ciebie postaramy się wypożyczyć, żebyś więcej miał tych okazji na grę. Chyba że przyszłaby jakaś oferta za Holdinga, to wtedy jak najbardziej jestem gotowy go spieniężyć i postawić na kogoś innego. Wiecie co? My chyba zaryzykujemy w zimie. I Rob Holding może być tym piłkarzem, którego wymienimy, chociaż może zostawmy to na lato. Zobaczymy, jak się jeszcze spisze. Z prawej obrony Klein i Diakite. Klein nie gra prawie w ogóle. Diakite za to gra średnio, ale jak na naszą drużynę to nie jest tak źle. Lerma, Riedewald. No Riedewald nie gra za dużo. Doucouré, Nil. Dalej mamy Szlupa. 10 meczów aż rozegrał. To jest dosyć więcej, niż się spodziewałem, ale i tak mu nie pasuje to chyba. No dobra, jak ci nie pasuje, to ci nie pasuje. Lallana z 5 meczami, 2 bramkami, obie w Carabao, więc okej. Jordan, wszystkie mecze w Premier League jego. Eberci oczywiście, on <laughs> jedna z najlepszych postaci w naszej drużynie. Arda również w miarę dobrze sobie radzi. Jak na naszą drużynę w miarę dobrze. Aju nie gra za dużo. Olise, no dobrze mu idzie, dobrze mu idzie. Timo oczywiście, że świetnie mu idzie. A Odsonne Edouard może być niezadowolony. Słusznie z tego, ponieważ no nie ma okazji na grę przy takim świetnym Wernerze, a my rozważmy przedłużenie ewentualne paru piłkarzy. I Szlup nie gra najlepiej, ale z drugiej strony nie mamy finansów aż takich dużych. Aju, jasne, tam Tomkins, Aju, tam wiecie, nie rozważam raczej ich przedłużania. Rozważam jedynie jak na razie Szlupa i Riedewalda, a że Riedewald rozegrał 2 mecze, no to na razie nie przedłużamy. To jest Szlup 10 meczy, najwyżej cię sprzedamy, więc usiądźmy do negocjacji z tobą, Jeffrey. Usiądźmy z tobą do negocjacji i zobaczymy. Rotacyjny chciałbyś. Nie da się tego zmienić niestety w FIFA, więc rotacyjny. I jeden rok ci mogę dłużej zaoferować, super. Brak klauzuli odstępnego i pensję spróbujmy zejść trochę, ale nie za dużo. 35 tysięcy ci oferuję. Chciałbyś bonus, usuńmy premię za występy.
Jasne, dobra. Dogadane, przedłużony ślub już jest o ten rok dłużej. A my zajrzyjmy na nasze centrum transferowe, kogo tu w ogóle mamy. Jest Harit, którego możemy rozważyć po sezonie, znaczy po tym, jak już Güler odejdzie. Jest Hato, jest Oxford, którego no nie kupimy, ponieważ wybrał Augsburg, więc usuńmy go nawet stąd w sumie. Jest ten Hato, którego możemy rozważyć na ławkę. Jest Bainu Gittens, którego również możemy rozważyć do naszego składu. Ale czy po kogoś pójdziemy, to się przekonamy już w następnym odcinku. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę również i widzimy się w następnym odcinku za tydzień. See ya!